Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy filmik taki po dłuższej przerwie, ale tak jak dodałem ten post, pisałem, no niestety teraz w najbliższym czasie filmy będą pojawiać się rzadziej, ponieważ nie mam za bardzo czasu na to, żeby nagrywać te filmy częściej. Tak jak mówiłem, z czasem na pewno te filmy będą nagrywane częściej. Na razie myślę, że co 2 tygodnie. Z racji tego, że nie ma co nagrać, no to pokażę Wam gołębie, które zostają w hodowli na przyszły sezon. Dwa ptaki tutaj są pod znakiem zapytania, bo jeszcze nie wiem, czy zostaną, czy może te ptaki wydam, ale to mówię, no na ten moment nie mogę powiedzieć. W tym momencie krótkodziobów jest sztuk, zaraz, żebym tutaj nie skłamał, chyba 18, miało być 16, także to będzie zależało od tego, czy w końcu to te dwa, co są, to będzie para, czy to będą dwie samice. Jak będą dwie samice, to pewnie je wydam, a jak będzie para, to zostaną. Także no nie będę tu jakoś szczegółowo o nich opowiadał, każdy sobie może zobaczyć, jak te ptaki wyglądają. Są jakie są, że tak powiem, jednemu się będą podobać, drugiemu nie. Natomiast tak, są ptaki wesołe. Jest też jedna nowa para w hodowli, zaraz wam je z bliska pokażę. Są już te ptaki na gołębniku, miały taką przyspieszoną kwarantannę z racji tego, że no, wyglądają zdrowo raczej, ale no, posiedziały trochę odsadzone, żeby, że tak powiem, zobaczyć kał, jak to wygląda. No tutaj jest para. Powiem wam tak, na razie jeżeli chodzi o jajka, to jest kiepsko, bo i tak te gołębie jeszcze w pary się całkiem nie pobrały, ani nic. Także no jeżeli o to chodzi, to no to mogłoby być lepiej niż jest, no ale no ja tego nie przyspieszę, tak? Nie ma mnie też teraz w domu, to by trzeba przymykać. Tata też pracuje, więc też no cały czas z tymi gołębiami być nie może, no ale nic, przejdę teraz wam pokażę. Może tutaj, no jest troszkę popłoch, bo one nie są przyzwyczajone do takiego nagrywania. Pokażę wam, mogłoby część tych gołębi przelecieć. Tutaj jest nowa samiczka. O, uciekła, to pokażę wam najpierw samczyka. Samczyk łapcie ma fajne, tylko... No, wszystkie mi uciekły. Samczyk łapcie ma fajne, tylko że u niego jest taki problem, że z jednej strony ma tego łapcia zniszczonego, ale widzę, że już powoli odrasta. Natomiast tu jest samiczka. Powiem tak, no już to możecie ocenić sami. Moim zdaniem mogła być troszkę wyższa na nodze i mogłaby być troszkę mniej białego niż ma. No ale powiem wam, że jeżeli chodzi o łepek tego gołębia, ja wam spróbuję zaraz ją jeszcze raz lepiej pokazać, bo tak jak mówię, troszkę panuje popłoch. Jakby gdzieś usiadła. Mogłaby mieć troszkę lepszą tą główkę, ale no, znaczy główkę ma bardzo dobrą. Mogła być troszkę wyższa na nóżce, ale główkę ma perfekcyjną moim zdaniem. Miała kilka takich lewych białych piórek, tam gdzie te piórka być nie powinny, ale to żeby, że tak powiem, w oczy nie kolało, ja te piórka wyrwałem, żeby tak lepiej się prezentowała. To ja nie jestem, że tak powiem, żadnym handlarzem, że kupuję i komuś tam później sprzedaję, tylko to jest tak dla mnie, więc mi to się ma podobać.
O, przyleciała jeszcze raz. Jest troszkę, powiem wam, taka przybrudzona, ale no to ja myślę, że troszkę czasu jej trzeba. No mówię, to już możecie ocenić sami. Mi ten ptak się podoba bardzo. Łapcie ma ogromne te łapcie. Do filmu jeszcze nie obcinałem, żeby wam pokazać dokładnie, jak wygląda. Natomiast z całą pewnością po filmie te łapcie już obetnę, bo po prostu one są tak gigantyczne. Może na filmie tego tak nie widać, ale wierzcie mi, że te łapcie są przeogromne. Po prostu dosyć ciężko się z tymi łapciami funkcjonuje. No oczko, oprawa, to mi się wydaje, że już są na bardzo wysokim poziomie. Dotychczas, no wiadomo, to też nie były ptaki tanie, ale no jak mi się coś uda wychować, no to będę przeszczęśliwy. Tak, żółta wywrotka jest fajna, jajka niesie. Tutaj ta ciemna, ciemna samiczka to też jest ptak nowy w tym roku kupiony. O, właśnie myślę ich tak sparzyć. Tego samczyka to tutaj grucha z tą ciemną samiczką, która tam jest na końcu. Celowo mówię, nagram taki filmik pod wolierą, żebyście mogli się wreszcie tak tym ptakom lepiej przyjrzeć, bo ja tak pokazuję te ptaki z daleka, to wiadomo, że to takiego dobrego widoku nie ma. A jak to pokażę z bliska, jeszcze bym tego samczyka wam pokazał, gdzie mi on tam bryznął. Gdzie mi on tam bryznął? A tam z tyłu sobie chodzi. Tak, tu jest z przodu ta samiczka, która do tej pory jajek jeszcze nie położyła. Ale czekamy cierpliwie, samiczka też jest przepiękna. A tutaj jest ten samczyk. Samczyk też jest bardzo fajny. Przede wszystkim to są gołębie drobniutkie. One są jeszcze sporo drobniejsze od tych ptaków, które ja mam. No mówię, z tej strony ten łapek nie wygląda powalająco, ale on odrasta. Natomiast z tamtej strony można zobaczyć, że jest on całkiem sporo. Tu jest ta samiczka, gdzie czekamy w dalszym ciągu na jajka. Mam nadzieję, że te jajka się pojawią. A jak nie, to będziemy, że tak powiem, jakiś tam jakoś ją próbowali do tego zachęcić. Tutaj jest samczyk. Też to jest młody gołąb. Oczywiście to nie jest tak wychowany u mnie. Ja tutaj nie chcę, że tak powiem, sobie czyichś sukcesów przypisywać, bo powiem wam, że ten rok jest naprawdę rokiem przełomowym w hodowli, bo jest zakupiona masa, znaczy masa, no jak na taką małą hodowlę dużo, dużo nowych ptaków, dużo lepszej jakości od tych ptaków, które do tej pory były. No ale może, mam nadzieję, że to jakieś owocne skutki da. O, tutaj są te dwie samiczki. Pierwsza na czerwonej zapince, druga na zielonej. Jeżeli to się zrobi para, ale to się raczej nie zrobi para, to raczej te samiczki wydam. Natomiast nie piszcie mi tam co, za ile, kiedy, jak, bo no bo mówię, to jeszcze nie na teraz. Ja też może sobie zostawię na rezerwę którąś, nie wiem, czy ta motylka nie z jajkiem, bo taka przegarbiona siedzi troszkę. Ona już jest taki czas, że możliwe, że jest z jajkiem. Widać, że ta samiczka jest taka leciutko żółta. Dostała dzisiaj kąpiel, kąpała się. No widać, kurczę.
Znowu mi się spłoszyły. Chciałem wam pokazać, bo to jest gołąb na bardzo krótkim dziobie. Bałem się, jak ona sobie będzie dawała radę z jedzeniem, ale z jedzeniem daje sobie radę bardzo dobrze. Tutaj jest stary samczyk, tam jest stary samczyk wywrotek. O, to tutaj też jest para, nie? Aczkolwiek to jest para, która chyba ostatni, tak, ona na 100% jest z jajkiem. To jest para chyba, która ostatni rok tak u mnie będzie. I albo na przyszły rok samica będzie do zmiany, albo ich przeparzę, bo dają mi te młode takie dosyć tęgo zbudowane, nie? A to jednak w motylu nie o to chodzi. Raczej chodzi o coś innego. Tutaj jeszcze wam tą samiczkę pokazuję, żeby można było sobie popatrzeć, jak się gołąbek prezentuje. Ona, mówię, z jedzeniem sobie radzi bardzo dobrze, wykąpała się, jest taka papuśna, fajna. A, wywrotka, bo możecie zobaczyć, że wywrotka, w ogóle wywrotka też, jak wiecie, to nie wiem, czy nie na filmie chyba jej nie pokazałem. Jak ktoś na Facebooku śledzi, to mógł zobaczyć, że ona miała łapcie przeogromne jak dłonie. Też sobie słabo z tymi łapciami radziła, a to nie chodzi o to, żeby te gołębie się tu męczyły, tylko żeby miały komfortowe życie. Zresztą tym krótkim pewnie po części też łapcie poobcinam, bo ja już oko nacieszyłem, ja wiem co mam, a ktoś na filmach mi nie musi wierzyć, czy te łapcie są duże, czy są nieduże. To już jest każdego indywidualna sprawa. O, ten samczyk fajny, taki wesoły. Powiem wam tak, no jestem dumny z tego, co mi się udało, że tak powiem, tutaj zorganizować, bo wierzcie mi, że kupić gołębia to nie jest tak, że się ma pieniądze i się kupi, tylko trzeba kupić, ten gołąb musi być zdrowy, ten gołąb musi być płodny, a to wszystko dopiero przede mną, czy te ptaki będą płodne, czy nie. Wiadomo, że jeżeli chodzi o gołębie młode, no to tutaj to jest po prostu, no albo będą, albo nie będą, raczej powinny być, ale to dopiero się okaże. No to tak, z tyłu tam siedzi parka, ta samiczka, co czekamy na jajka, ona jest tamtym samcem. Tutaj jest wolna samiczka, właśnie ta ciemna, i ją myślę sparzyć tutaj z tym samczykiem po środku. A tutaj jest ten fajny samczyk, teraz ten nowo kupiony. To jest młody samczyk, gołąb z ubiegłego roku. Tutaj jest ptak, nad którym się dalej zastanawiam, czy samiec, czy samica, ale raczej to będzie samiczka. To jest ptak mojego chowu. Ten z tyłu to jest, no powiem wam tak, ten z tyłu ptak na przykład, on bardzo fajnie stoi, jest wysoki na nodze, długą szyję ma, ale zobaczcie, jaki to jest gołąb ptak ten go zbudowany, to też jest gołąb wychowany u mnie. No tak, jajka po wywrotkach są przełożone, one się już będą na dniach kluły, zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy nie, no to już fajnie, jakby się coś wykluło, jak nie, to nie będę płakał. Powiem wam, że nie nastawiam się w tym roku na dużo młodych, głównie z tego względu, że jest sporo świeżych ptaków. Pary są praktycznie wszystkie nowe, bo stara para została mi tylko jedna. Reszta to co było, to było przekrzyżowane jakoś. No bo to tylko ta para mi została, że tak powiem, bez... A, tu ta samica siedzi, jeszcze wam jej nie pokazałem. To jest też ptak mojego chowu, ciemna samiczka, ale ta już jest taka zgrabniejsza, ona już jest takiej drobniejszej budowy. Może gdzieś przeleci, to bym wam ją pokazał lepiej jak ona. Powiem wam, że ona jest bardzo luźna i myślę, że ona... No, ona nie chce. Dobra, nie będę jej tutaj denerwował ani straszył. To już jest jej decyzja.
Samczyk, o ten ptak, z tego ptaka jestem mega dumny. To jest ptak wychowany u mnie w tym roku, znaczy no w tym roku, w ubiegłym sezonie. Jestem naprawdę dumny z tego ptaka, bo uważam, że jest bardzo dobry gołąb, jak na te ptaki, które miałem. Także o, udało mi się, ta samiczka tutaj przyleciała. Mam nadzieję, że w miarę dobra jakość będzie tego filmu. Specjalnie nie nagrywałem tego wcześniej, tylko wziąłem się za to nagrywanie dopiero teraz, bo mówię, jak już to słońce przejdzie, to wydaje mi się, że film powinien wyjść w lepszej jakości. No tak zobaczycie, no to nie ma tych ptaków dużo, ale już tak sobie można fajnie popatrzeć, bo jednak troszkę tych krótkich jest. W większości w stadzie to są motyle w kolorze czarnym, jedna samica jest czerwona. Powiem wam, że ta samica już dwa razy miała być sprzedana, dwa razy w końcu wyszło tak, że sprzedana nie była. No i, że tak powiem, mogę śmiało powiedzieć, że tego nie żałuję, no bo dlatego, że właśnie po tej czerwonej samicy wychował mi się ten samczyk. Nie każdemu się musi podobać, ale uważam, że jest bardzo dobrze zbudowany. Już jest właśnie też taki troszkę drobniejszej budowy, główkę ma fajną, okrągłą, a właśnie ja szukałem teraz ptaków, które by mi poprawiły głowę u moich motyli, bo na przykład o tak, tutaj na tej zielonej zapince, no to ta głowa jest jaka jest, to się nie ma co czarować. Natomiast zobaczcie, jaka jest główka u tej samiczki nowej. No to uważam, że jest bardzo fajna. No mówię, no troszkę tego białego za dużo, ale gdyby tego białego nie było, no to cena byłaby też znacznie inna. Także zobaczymy. Może być sezon ciekawy, jeżeli jeszcze zobaczymy, jak mi się mamki będą spisywały, bo powiem wam, że z tych nowych w szopce to nie będę ukrywał, że nie jestem jakoś specjalnie na razie zadowolony. Mogę wam tutaj coś pokazać. Tak to wygląda. Tam jest u góry para, tutaj jest stara samica. No tutaj nic ciekawego do nagrywania nie ma, ale możecie sobie zobaczyć te karteczki, które porobiłem. Także następny filmik myślę, że będzie dopiero za 2 tygodnie, bo raczej nie dam rady go po prostu fizycznie nagrać wcześniej. Na studiach teraz naprawdę zapowiada się dużo pracy. Tą samiczkę też mi się wydaje, że jest naprawdę fajny ptak. Jest ciemna, ale no powiem wam, że jakoś tak ma coś w sobie, co mój wzrok przyciąga, naprawdę. Tutaj, a ten samczyk to jest w ogóle już rewelacyjny gość, dlatego że on się w ogóle niczego nie boi. On potrafi do mnie przylecieć, on tutaj gdzieś sobie leży, łazi czy coś. Na niego to by można było praktycznie wdepnąć i on by nie zauważył. Ja takie gołębie bardzo lubię. Uważam, że takie gołębie w hodowli właśnie są najbardziej potrzebne, bo jak są gołębie spokojne, z takimi gołębiami się po prostu dobrze pracuje. Nie ma obawy, że gdzieś jajko zgubi, czy że gdzieś coś potłucze. Ptaki w ogóle tam możecie zobaczyć, kąpielisko się suszy. Miały dzisiaj kąpiel, fajnie się pokąpały. O, na przykład zobaczcie, ile ta samiczka jest niższa od mojego samczyka, nie? No ale ile ma lepsze oko, prawe dziób i głowę. No to mówię, coś za coś, dlatego jakoś to będziemy próbowali krzyżować i... Znaczy krzyżować, ona będzie z tym samczykiem, którego kupiłem do niej, bo i zobaczymy, o, ten samczyk jest tutaj. I zobaczymy dopiero, co te ptaki pokażą, nie? On już też jest wyższy, szyjkę ma już dłuższą, ale z łebka też jest bardzo fajny.
Także no tak to się ma. Mam nadzieję, że tutaj mogliście dzisiaj dobrze sobie te ptaki pooglądać, jak to się prezentuje. No i cóż ja mogę więcej powiedzieć. Myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego. Przede wszystkim zachęcam do pisania komentarzy, bo to bardzo lubię. Cześć.